Czy zastanawiałeś się kiedyś, co gdyby gra w C S była całkowicie losowa?
Dobra, to co ja miałem? C Z?
A, ja miałem pięć siedem.
C Z.
Na jednym z ostatnich streamów wraz z Naftą, Wisem i Żółtym zadaliśmy sobie to pytanie. Weź tam vis na nich wiedź.
Trzech leży, trzech leży, ale on...
Nice. Kręciliśmy specjalnym kołem fortuny, na którym mogliśmy dostać całkowicie losowe bronie z każdej kategorii, którymi musieliśmy grać przez całą grę. Ej, kurde, muszę nożem grać.
Dawaj noża, wyrzuć, wyrzuć go.
Na kole fortuny mieliśmy do wyboru także mapę, na której graliśmy, oraz granaty, czy też możliwość korzystania z defuse'a.
O kurwa, nie mogę defować.
Naszym celem było rozegranie pomyślnie dwóch gierek. Rozgrywka była bardzo intensywna, a także zabawna. B, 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 B! <laughs> Dwóch zabiłem. Polecam wam śledzić materiał do samego końca, bo warto. Auto z bizonem, a ja nie mam P dwieście pięćdziesiąt, więc nawet go na daleko nie wezmę.
No właśnie.
Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania.
I ma agenta jakiegoś dobrego na terror. Dobra.
No widziałem, widziałem.
P dwieście pięćdziesiąt.
Ten, ten w ogóle... W, dobra, to co ja miałem? C Z?
A, ja miałem pięć siedem.
C Z.
P dwieście pięćdziesiąt.
O kuchnia, wywaliłem.
Ja mam najlepszą broń teraz.
To nie raszu, to nie raszuj apsów w takim razie. Będę siedział tam na cmen-,
Eee.
Musisz.
będę siedział na cmentarzu i pilnował tego.
Czemu nie raszy?
Ja, ale to jest bez sensu, bo ja tylko dwadzieścia cztery kule.
I pilnował wyjścia.
Jest, jest B, jest B.
Ja już jestem w drodze.
Nie.
Eo.
B, B, B. Ej,
Full B.
Maciuś?
ogólnie pamiętajcie, że nie można podnosić, podnosić broni z innych, nie?
No tak.
Tak, wiem, że zamykam, dzięki. Szczególnie, że się gra zaczęła. Dzięki Maciuś za dwa złote.
O, co wy?
A ja nie mogę kupić tego. Tu maga mogę kupić, a tu mogę...
Dzięki.
Dobra, tego umpa przetestuję.
O, Famasa może.
Dobra, ja emeczkę mam.
Ja chyba jeszcze Digla zagram jedną.
Jest elegancko. O, apsy, apsy.
E, chyba idą B.
Apsy.
E, w sensie A idą.
Apsy wywalili. Nie wiem gdzie. Są, wbijają apsy.
Czego?
Apsy wbijają. Ja im plecy zrobię.
Weź tam wizd na nich wiedź.
Trzech leży, trzech leży, ale on...
Nice.
Co? Ale to broń daje.
Ostatnie.
No, a ty gadałeś, że to jest słabe, tak.
Jeszcze jeden chyba... Ej, mam pakę tu.
Syć.
O, i smoka podniosłem. No i klasik.
No to go wyrzuć, można wyrzucić.
Ale ja mogę mieć smoka.
A idzie.
Ale on ma smoka.
Może łatwo.
Nice.
Ty, ja wylosowałem, że mogę defusa?
I, nie, ty nie miałeś. Ja miałem. To ja kupiłem defa, nie?
Ja mam defekt.
A właśnie, bo to możesz dwa flesze, nie tylko jeden. To jest O P.
No właśnie.
No, bez kij.
O, wyszedł jeden. No nieźle.
Pilnujesz mi da?
Jest, jest pusto banan.
Jeszcze jeden mid. Leży.
Na midzie lecą na ławce. Ej, bo paki nie jeszcze nie mieliśmy.
Ja pierwszego lepszego tego wziąłem, nie? Smoka. Tam na tej mapie.
Na B. Zabiłem.
No a to mega. O kurde, defa kupiłem.
No to nie rozbrajasz po prostu i tyle.
Ale ja na, ale najwyżej nie będę defować.
O.
Nie no.
Najwyżej ten. Nie będę defować.
Jest mid. Leży mid, Jezus.
Leży paka mi.
Zabiłem dwóch.
Nice, nice.
Patrz under. Under czysty.
Daj mi tego koła.
Oj, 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 nice.
Ja mołotowa rzucałem.
E, smoka, macie.
No ja już mam. Ciągle.
Ej, i ogólnie polecam sobie wymienić też pistolet, nie? Bo jak skończy wam się ammo na przykład i przełączycie na pistolet.
No ja mam, ja mam pięć siedem.
Że mam.
To bo oni skanują.
Że co?
Paliłem tam na dole.
Ale ogarniają.
Jeszcze jeden. O, ale buła.
Z- Gdzie?
Nie wiem skąd. Mid chyba.
Nie, no cały czas idą tymi.
Dwóch tu było, nie? Ale ja kieruję tą bronią, stary, ona dobra jest.
Najsik, najsik. Te.
Ile ump kosztuje?
E...
tysiąc siedem.
E, o! Ej, ja w ogóle zapominałem kupować kewa.
Jakoś tysiąc coś, nie wiem.
tysiąc dwieście.
Zapomniałem o tym całkowicie. Patrzę balkon.
Dobra, pierwszy zgon. Wjechali apsy.
A, myślałem, że... Dobra. Ogólnie na ups.
Zabiłem. Apsy. Jeden.
O, na spawnie. Dobra. Tak.
E, apsy kolejny.
No.
Kładzie. O kurwa, nie mogę defować.
Aha.
Defuse.
O kurde.
<laughs> Bez kitu.
Hopej, to jest granie, a nie. Ej, ogólnie w następnym meczu zrobimy ponowne losowanie, nie?
No.
Tak.
Rampa jest.
Leży kolejny.
Jest pięćdziesiąt cztery. Ten, co ma flagę Lit Litwi. Ej, załupa.
E, na tym, na top mid, top mid. Zabiłem.
I ostatni jest pięćdziesiąt.
E, na moście. Most, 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 most.
O kurde, ja ósmą.
Obni las.
No stary, najlepsza broń. Jeszcze M V P dostałem.
No nie.
Ej, ale dziwnie jest tak wybierać te bronie.
Jak dziwnie, człowiek.
No bo...
Ciężko mi to nawet określić.
Bo chcesz wsiąść odruchowo, to co zawsze.
Tak, odruchowo i trzeba za bardzo myśleć. Nie jestem przyzwyczajony do myślenia w grze komputerowej.
Leży piesek? Dwóch, dwóch rampa.
O, babuszka mi dyszkę dała.
Dalej ich vis. Lecisz, lewy trzymaj. No, dalej,
Jeden po B,
O.
dalej.
jeden po B.
Jeszcze jeden. No, klas. Ostatnia runda.
O Boże, defa, defa kupi, kupiłem tego.
O, tak.
Co?
Kewa zamiast, <laughs> zamiast Digla.
Aha.
Aha. No to nie grasz niczym. Nożem grasz, nożem grasz.
Babuszka dobra kobieta.
No, albo bez noża, bez noża.
Ej, kurde, muszę nożem grać.
Dawaj noża, wyrzuć, wyrzuć go. Wyrzuć go. No dawaj.
Tak?
Wywaliłeś?
Ja nie mogę, zapomniałem o tym. Idę jako tarcza obronna. Podkładaj, podkładaj.
A, a czysto, a
Oni wszyscy B są, nie?
A, bo wy na A.
czysto.
Wszyscy B? Ej, to ja idę do tej, idę do Biblii, będę nożować.
Weź tu w rogu, ej! Tutaj.
Cicho.
Dobra, jest git, jest git.
Dwójka.
Long, long, już wyszedł. Dawaj, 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 Jakub, leci.
O, kuchnia.
Patrz, patrz, patrz.
Kosę. Dawaj, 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 zadefuję.
Prawo, z prawego.
Czemu Glocka wyjąłeś? Nożem trzeba ich dwóch.
Nie wyjął, podniósł, podniósł, podniósł.
Sam się podniósł, sam się podniósł.
I chłopie by się rozpalił.
Kurde, prawie! Prawie!
To było...
Mogłem mi znożować tego po prawej i dopiero tego, co...
Dobra, człowieku.
Prawie, prawie. Ej, teraz mogę se kupić.
Ja X M K kupuję i dwa flesze.
A ja mogę coś spalić.
Jeszcze jest na prawej.
Uwaga, uwaga!
Auto. czterdzieści trzy dostał.
Jedź.
<laughs> Jak ja spaliłem!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Mam szesnaście H P.
Leży śmieć?
Eee, obity minus czterdzieści.
Wis śpi jak to, wis śpi.
Plecy, plecy.
Brawo, wis.
Plecy.
No, co vis.
Dobra.
No spałem.
Ej, bo ten...
Zakupy robiłem.
Ten...
Ja mam pomysł, dawajcie wszyscy B, a ja idę z naftą na A. Dawaj.
Dobra, go.
I, i ja...
O Jezu, Molotowa.
Nie, ja idę, a ja na B nie potrafię.
Kto ma Molotowa? Jakub, ty masz. A ty już masz, dobra.
Ja mam molotowa.
Ale wszyscy, wszyscy B mieli iść, Boże.
A ja już mam.
C B, Z.
Boże.
Mega, Jakub, gdzie ty poszedłeś?
<laughs>
Dobra.
Kretyny jesteśmy i tyle.
Gratulacje.
Zostaw! Spalę lewo.
Ała, nic nie widzę.
Flashuję.
Eee, Dobra. Los Cretinos.
Dwóch zostało.
Pod balkonem.
Na, na, bidzie, znaczy na bananie jest jeden.
Zabiłem.
Ostatni na banan.
Dobra, byśmy to grali.
Plantuj, plantuj.
Ostatni banan. Plantuj, ostatni banan.
Ale kładź, kładź.
Plantuj nafta. Ta, on jest... No i, i jeszcze M V P. Czekaj, kto to mówił, że zamykam? Maciuś. Maciuś, nie zamykam, jestem przedostatni.
No, gratulacje.
Brawo.
Ej, to była rankingowa w końcu, czy nie?
Random. Random pod tobą. Gratuluję. Osiągnięcie.
O, Glocka wrzuciłem, ale w sumie i tak kupuję dual beret.
Ojejku.
A ja muszę kupić dwie berety.
P dwieście pięćdziesiąt.
No nieźle.
Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio w życiu grałem P dwieście pięćdziesiąt.
Tak, kewa. Nafta jedynie może kewać.
Gdzie idziemy?
Dawajcie B.
Ktoś w ogóle kupił kewa?
Ja.
No nafta tylko.
Bo on ma Glocka.
No.
To jest rankingowe, jak co to <laughs> ostrożnie.
Patrzę tu dół.
Jest.
Nie jest rankingowe, bo poprze...
Leży, ale dostał. Dobra.
Jak nie jest? Masz ranki, masz ranki, mordo, widać.
Od dzisiaj gram beretami. Od dzisiaj gram beretami.
E, na midzie, na midzie jest dwóch. Trzech!
Midem wejdą?
Od dzisiaj beretami gram.
E, dołem, dołem, e, od pleców wam wejdą.
Dobra. Ja jestem samochód. Ej, mega.
Drzwi, drzwi.
Tam tunelem tym takim.
Nice.
Wyjdą zaraz po prawej. Tam.
Patrzcie prawo, no. To tam. Widzisz, widzisz.
Dwóch wyszło.
Nie wychylaj, nie wychylaj.
Nie wychylaj, nie wychylaj. <laughs> Prawo.
No, vis.
Kurna. No co ja miałem zrobić w sumie innego?
Ej. Nie wychylać, stało na środku.
Schować się możesz.
No gdzie miałem... A, tu mogłem się schować, rzeczywiście.
A nie zdefują w ogóle, bo oni coś tak...
Zdefuję, zdefuję.
Parę sekund i by było.
No tak z trzy sekundy jeszcze. Nie wiem, ja se kołaczkiem gram.
Czekaj, ja miałem Bizona.
Ja nie wiem co ja mam.
Ja kołaczek najdzik.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo.
Nam idzie, nam idzie. Zostałem.
Na longa mieliśmy iść. Jednego zabiłem.
O, bis.
Kurde! El Bizono.
Bizonito.
Ja chyba nie gram tym S S G. O Jezu, prawie kupiłem Mołotowa.
Dobra, ja człowieku zestawik.
To może gramy ranked.
Bizon i dual berety.
Kurde, jak to nie wyszło?
Drugi jeszcze, jeszcze jeden.
dziewięćdziesiąt osiem!
Chyba.
Minus dziewięćdziesiąt osiem mu zadałem. Idę płakać w poduszkę.
Paka by się przydała wziąć.
Nice.
Dobra, luźno.
Że się udało przynajmniej jedną.
Chłopie, Bizonik.
Gdzie? B?
B, dawajcie.
Nie.
Jest.
Mm.
Bizon.
Uwaga.
Zabiłem. Cofka na A.
Dwóch, dwóch ciemnia.
Patrz,
Jednego dobił.
Zabiłem.
skanują z dildo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie na respa do nas.
Czekaj, czekaj.
Respa, respa i na A.
Jeszcze jeden tam jest.
Jeszcze jeden ciemnia.
Jeszcze jeden jest.
Czekaj, jeszcze jeden ciemnia.
Nie, nie.
Plecy będzie.
Shit.
Jakub plecy.
E!
Od koła z niego biorę.
Ciemnia, ciemnia. Nie, gdzie oni jeszcze są? O kur...
E, o, mogłem nie wychylać w sumie. Jest tam. Siedzi po prostu.
Śmiesznie.
Aha.
<laughs> Zabili się, debile.
Dawaj, twoja szansa. Oj.
Nie.
Bierzemy pompę.
Ja mam, ja biorę pompę i leci. Kurde, smok.
Ja też biorę pompę, jedną
Ej, tak macie pompę dawać na longa.
Na longa.
rundę trzeba.
Jest.
Kurna.
Oj, sorry.
Od razu.
Znajduję auto, znajduję auto.
Sorry, Jakub. Mógłbym gdzieś w smoka rzucić, ale nie wiem jak i gdzie.
Palić.
O, jest tam, jest tam. U góry, góra, góra.
O, dostał za trzydzieści.
S P S.
Pompa to jednak nie jest dobry pomysł. Znowu się zabili.
Ej, jest jeszcze vis, dawaj na sajta.
Oni to są jednak mądrzy.
Minus pięćdziesiąt cztery.
Gdzie?
Side, side.
Nieważne.
O kurna.
Oj.
Czemu oni się zabijają?
Co za debile. Ej, oni serio, zaraz wszyscy bana podostają i wtedy wygramy.
No i
Kurde, ciężko z tym przyzwyczajeniem grać. Jest! Śmieć.
Uwaga plecy, nie?
Weszli, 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 weszli przez smoka. No, rzuć.
Leży? Ciemnia.
Nice.
Jeszcze jeden.
Patrz tam z tyłu!
Jeszcze jeden ciemnia, jeszcze jedna ciemnia, jeszcze jedna ciemnia, sześćdziesiąt sześć.
Smoke nam poszedł.
Bierz kocha, Jakub.
Nie mogę.
<laughs> No.
Aha. Jest, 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 jest.
Nie widzę.
Drzwi, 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 drzwi.
Tak.
Idę całkowicie naokoło.
Kładź, kładź.
Bo on, no bo on tam jest.
On na poszedł.
Gdzie jest ninja? Gdzie jest ninja?
No na prosto tam, no. Za, za auto.
Tam?
Znowu.
Cały.
Za auto z bizonem. A ja nie mam P dwieście pięćdziesiąt, więc nawet go na daleko nie wezmę.
No właśnie. O kurczę.
Nice, nice.
Nice.
No.
Oni się serio pozabijają zaraz.
<laughs> Asysta.
Dobrze, no.
Dobra, P dwieście pięćdziesiąt, Nejdzik i Ultra Kev.
Co, co ty mi kupiłeś tak z ciekawości?
Gdzie teraz?
Co?
No to jajco. Co ty za broń kupiłeś?
No S G. Ja mam.
Ale...
Ty, jak S G Scout?
Ja mam auga, ja mam auga, stary.
Skauta ma, skauta miałeś.
No on miał auga.
Każdy ma skauta.
Nie, ja miałem auga. Ja miałem auga.
Każdy oprócz... Nie, nie,
Ja miałem...
Nie, on miał...
nie.
Każdy miał oprócz mnie.
Nie.
Każdy miał...
On miał auga, on miał auga.
Nie.
Każdy oprócz mnie miał.
Jestem pewny.
On miał auga. Jak się jednak okazało, Visegrad na kole fortuny trafił skauta, a nie S G K slash auga. Jako że złamał zasady rozgrywki, możecie wymyśleć mu karę w komentarzu, którą będzie musiał zrealizować w następnym filmie.
Jeden z
Nie, na pewno ja miałem... Ja byłem na pewno miałem auga.
Nie, nie miałeś.
Pamiętam, że miałem auga.
Nie, nie miałeś.
Sprawdzałem to, stary, tak.
Każdy miał scout.
Głupo.
Nie, nie miałem. Nie każdy miał skauta,
No, dobra, dobra,
Każdy miał...
ja pamiętam to.
sprawdzam historię na kole fortuny, człowieku. Można sprawdzić.
No i super, sprawdzaj historię na kole fortuny, nie?
Gdzie jest Pakito?
Rozumiesz.
Ale każdy miał, ja nawet to powiedziałem stary na początku gry.
Zapis, zapis streama, Jakub.
Jesteś takim debilem.
Ty jesteś debilem.
No to zobaczymy, zobaczymy.
No to się skup się na grze, skup się na grze, Bobasie.
Chłopie.
Ale coś gada.
Bizon, Bizon najlepsze.
Skup się na grze.
Coś mi gada.
Bizon najlepsza ta. Bizon najlepsza broń.
Ja się nawet śmiałem, że tylko ja mam kocha, a wy wszyscy skauty.
Dobra, Bobas.
E, jest na midzie, na midzie. W sensie tam, na tam w rogu, tam w rogu. Nie ma go.
Nice.
Nice.
We, weź mi tą M-kę.
Czekaj, co ja miałem? Miałem S S G.
Wszystko co
Miałem Bizonka. Dobra, Bizon. Los Bizonos.
Nieźle.
O mój.
Jak to trafiło mnie, a nie ciebie?
Nieźle. Co ty za broń kupiłeś?
Plecy, plecy.
Skąd on strzelił?
Też nawet nie wiem.
Dołożył się z tobą.
Ja też nie ogarnąłem skąd.
Dobra, P dwieście pięćdziesiąt.
Beretki i nejdzik, człowieku. I lecimy na B.
Patrz, zabili się już.
A, chłop bana dostał, dobra.
E, są tu, są tu!
B?
O kur...
Pomocy!
B? Tak, B, no.
Tak, B.
Dobra, ja teraz idę ciemnią.
A X M K to jest pompa, tylko że taki tactical.
No. Ej, ja mida, weźcie mnie zasłaniajcie.
Long jeden.
E, B, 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 B. <laughs> Dwóch zabiłem. Dwóch zostało. Po prostu jeden gra pompą, uwaga.
Long leży.
Dobra, ostatni jest ciemnia. Ostatni jest ciemnia.
Zabiłem long.
Albo tam B.
Ja B patrzę.
<laughs> Nie wiem. Bizon jest jednak turbo dobry. Jeszcze szyka. Oni idą A, na B nie idą. B, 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 jednak B, jednak B. Wyskoczyli przedwcześnie.
Dobra.
Na B są.
O, o!
O Jezu, vis, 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 vis.
A plecy dostałem jeszcze.
Co drogi?
Czemu on go nie strzela?
Jeszcze jeden ten.
O Boże. Ja trafię bardzo.
Boże, on mógł bez sensu, on mógł dwóch naraz zabić.
Ej, oni... <laughs> Ej, oni serio zaraz wszyscy bana dostaną.
Bardzo dobrze.
O, o!
Patrz, patrz. Kretyny.
Trzy na... Dobra, oni tak to nie śmiejmy się, bo...
Nie ugrają tego.
Nic.
Idą B, idą B, idą B.
O.
Jeden został. Nie, jeden ten. Fuck. Dwóch, dwóch, dwóch tu jest, dwóch tu jest.
A,
Jeden obity za sześćdziesiąt.
Coś tu nie robi.
<laughs> Gratuluję.
Nikomu nic nie zadałem, mordo. <laughs>
Nice.
Ta gra jest jednak piękna.
Jakub, czekaj.
Ty, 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 ale ja zauważyłem, że jak my gramy te losowe, to nam cały czas dobrze idzie.
Mówiłem, dust dwa. No ty wiesz czemu, czemu cheatujesz w ogóle?
Co czytujesz?
Ej, są znowu B!
O ty.
Obici minus dziewięćdziesiąt.
Wiesz jak, to mózgu.
I drugi też obity.
Ja bym wziął tą, tego kocha, człowieku, tak kusi. Może bez
Chłopie. No zobacz, że same asysty mi lecą.
Dobra, bierz, bierz te granaty, nie mogę ich.
Jest mid.
Aha!
O Boże.
Gdzie?
O fuck. Long, long.
Tak?
Ej, ej, ten chłop, ej, ten chłop ma kałacha Asimowa.
No mówię właśnie, że Massimo, a chyba minimal wear.
Ja to nawet nie shiftuję, tu nie ma po co.
Nie, nie shiftuję.
A.
Jest tam, jest.
Jest w rogu mapy.
Dobra.
W rogu mapy, nice.
Jeszcze jeden.
I ostatni gdzieś.
O Boże.
O, u nafty jest.
Gdzie?
Na midzie. Nie, C T.
Weź nas tego piknij, bo tym...
Nie, to nafta nie, nie wychodź. Nie wychodź.
Człowieku, zabiję go.
Chowaj się.
O!
A, dostał, dostał zero.
Dobra.
Nice.
Nice.
Czy ty musa zabiłeś, nie?
Człowieku, ra- rankingowym nie ugraliśmy, X D.
Nice, panowie. Jak my ugraliśmy rankingowe na Daście, na losowych, to to jest niesamowite aż. Tak, to jest... Nie, B! Kampią.
Serio?
Kampią za ścianami.
Myślałem, że...
Tak. Obity minus pięćdziesiąt.
Że vis tak oszukuje, Boże.
Jakie oszukuję, zaraz ryja dostajesz tyle.
Zagraj... Dawaj.
Dlaczego?
Nice.
Pa, jest tu.
Gdzie on jest?
Kosa, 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 kosa.
Kurde, nie zdążyłem.
Ej, ostatni wyszedł. Pół minu-, pół sekundy przed końcem i dostał bana.
Dobra, przy końcu ma człowieku.
Dobra.
A nie S G.
Tutaj koło fortuny.
Nie ma opcji, że się pomyliłem, po prostu nie ma, stary.
No tyle nie widać, to dostał.
Ja się nie mylę.
No i trójeczka, vis. Widzisz?
Ciekawe, vis, ciekawe. No.
No i co, vis?
No, super, super.
Mega.
No, ale
Mhm.
Mega, vis, gratuluję mózgu.
robiliśmy na pięć, dlatego mi się pomyliło, nie? A poza tym nawet S G jest lepsze, stary, no to mogłem
Aha.
A ok.
grać tym drugim, nie? S S G jest lepsze, stary, to mogłem grać tym drugim.
No tak, tak. No i nieźle.
No, ale to jest oszukane, bo żeś złe losowanie zrobił.
Czekam na przelew, czekam na przelew.